Drodzy bracia i siostry, nie znają, czy wyczuli słyszeli pro takie monasze zgromadzenia, które nazywa się misjonery obraty Nieпороcznej Dziwy Marii. W skrócie OMI. I one mają taki duży piękny herb. w centrum jest krzyż na Golgofie ze spisem tak pere, pere, spys, spis jaki perechrestyć jak chrzest Świętego Andrija e, i je cwiachy, je, je gwoźdź. tego iduć taki try promienia i tego na takich zdobleniach jest napis latyńskiego jaka przekładaje się ewangelizowaty w bochych posław menech uspodzi i znyzu ewangelizowaty w bochych. Duże prekrasnych herb, jeszcze piękniejsze zgromadzenia, duże ciekawe misjonery, jaki posłani propowidowywać w Bogu pokręce świtu. I co robię do sгодня, już 200 rok, od z zasnowania. I było bardzo duże wielceznych misjonerskich, duże bardzo nawerneń. nawernień. nawet piwniczna Kanada też, czo katolicka ze francuskim oblatam. Inne części świata tak samo, ale były taki de... i takie krainy, gdzie rok, dwa, dziesięć, pięćdziesiąt i niczego. Jest taki uważany Józef Gerard, e, który za całe swoje życie, kiedy posługiwał w Afryce, w Lesotho pomiędzy tymi Afrykanami, był bardzo się, ale nie ni żadnej osoby, przeżywszy tam 50 lat i pomer. Tylko pisał jego śmierci zaczęły się nawernenia, gdzie dzisiaj w seredyni w centrum, jest jedyna, pełna katolicka kraina. I właśnie takie życie misjonera może być z wielkimi przebohami: jest bardzo dużo, dużo klasnych propowidników. inni znowu takim malenkim, spokojnym głosem mogą cię do westy, żeby wyspać. Jeszcze inni mają takie czy inne dary. Ale jak zawsze, jest jakieś ale. Ale polega na tym, że w dzisiejszej czytaniu mówi nam, że to na przykład nie tylko te zgromadzenia, po jakie ja skazał, one mają powołanie buty misjonerami. Tam jak raz konkretno ewangelizować w Bochy, w konkretnym sensie, przez próby, przez gorliwość za spaszenie dusz, przez miłość jak wspólnoty przez zibranie jak apostoli razem z Jezusem, ale różnymi sposobami, a istotie w, w jednym, z i to je poklikanie, drugi bracia i siostry, każdego z was i każdy z was. Będąc chrześcijaninom, ty je poklekanym i wybranym samym Gospodem Bogiem, do tego, żeby stać chrystowym, a stawate chrystowym, stawate jego apostołom. jak już stawate jego apostolem, to jest ogromnie Isus robić takie rzeczy. Poklikawszy dwanaście tych, poklikawszy hmm. tąd zbranych swoich apostoli, bere podwoch, tobto uśpilności i rozsyła ich propowiduwate, sciluwate, ozdrowluate. I pytanie, jak ty możesz zrobić, jak możesz oздоровić tę ludynu? Jak możesz, jak możesz go zdziałyć? Jak mogą go spastić? darą danym od Jezusa Chrystusa. Jego władzą, jego siłą, ale w najbliższy prosty sposób. I prawdziwi misjonerzy nie potrzebują, jak mają talenty muzyczne może przez muzykę, jak mają talenty jak aktora może przez aktorstwo przez, na przykład, różne budowania teatru, przedstawienia. Toż koleś, żeby w bochych nąwczyty Ewangelię, to były kosteły rozmalowane, czy Ewangelia u bochych. Obrazami było pokazano życia Jezusa Chrysta i Cerkwy. No różnymi sposobami co można robić. Ale to prodo, jeden prosty sposób. Byłte świadkami Jezusa Chrysta. Ja Jego zostryw, ja Jego polubyf. Я є від нього покликана, я є покликаним, і від нього є запрошеним, щоб йти і прогожувати цю радість, що є Воскресіння, цю радість, що є перемога, цю радість, що є спасіння. І ця дорога не веде через навернення. І тоді стаю місіонером. може облатом, може місіонером взагалі, як та людина, якою я є зараз, як виконую, наприклад, свою професію, там, де я зараз знаходжуся. I Pan od choworyć i prosić o to czy insze. I drogi bracia i siostry, powernicja do dzisiejszego drugiego czytania w kontekście, co pisze apostoł Pawło. za za to, co jest ważne, co w centrum Jezus w Oskrzesły, że On ma konkretne zadania dla nas, że co to zrobił w swojej krwi za dla nas. I każdy z nas, i co przykładu mnie prorok Amos, niezależnie czym zajmuje się na co może być świadkiem Chrystowym, może być ewangelizatorem i nawet je do tego poklekanej, zaproszony, przyzwany. Apostoł, ten prorok Amos, kiedy go chcieli wyknąć, powiedzieli, że nawet tu przychodzi, idź stąd, nie przegłosuj nam, nie trzeba tego robić. Amos w pewności odpowiedział, ja nie byłem ani prorokom, ani synem proroka, to znaczy, ja nigdy nie byłem z profesji proroka. To nie trzeba być święczenikom, żeby stać statu proroką. Ja nigdy nie był synem proroka, ale nie był sam ja proroką. Ja pastuchom był i tym, kto nadtynaje sykomory. Wszystko. I właśnie to ale. Ta Gospodź ujaw mnie od otary i mnie, mi, Gospodz, idź proroku i mojemu narodowi Izraelewi. I to właśnie do każdego z nas, tak na sprawdzie mówi ruch i propowiduj mojemu narodowi, będąc tym, kim ty je zaraz. I to jest twoja tożsamość, i to jest twoje szczęście, i to jest twoje źródło życia. I, co twoje I to jest twoje poklekania. I to jest też co w tomu życiu ty sam szukasz, i to, czego szukają inni w tym świecie. I, co one, i czego i ty potrzebujesz. Ja w tym wszystkim jestem siła Boża. Chcesz mi Jego błogosławieństwo? I to mógł mówić, tam nie przeżywaj za pieniądze, za odzyski, e, za to, gdzie będziesz żył. Ja tobie wszystko dam. I uwierz, że Bóg, który e, jest dobry, nigdy nie zależy od tych, którzy Jemu się w Jego prowadzeniu. Kto jest blisko Boga, kto wykonuje Jego wolę, On ma to wszystko, co Jemu i domy, Де жити, і одяг хотів вдягнутися, і гроші за що купити, що йому необхідне, чи заплатити за щось. А як хтось не хоче прийняти, як хтось не хоче почути Євангелія, як хтось мене висміює, переслідує, відкидає, там тільки, не слухає, там, дурницю говориш, світ, в принципі, сьогодні так говорить. То Ісус каже, Ty swoje zrobiłeś, prosto na znak dla nich struszy nawet pył z nich, to znaczy, Ty swoje zrobiłeś, nie przyjmuje ich problema. Ty masz co zrobić, nawet jeśli będą trudności, nawet jeśli jak będą jakieś przeszkody. Wsadne one to potrzebują. A Ty jesteś do tego przyzwany, poklęty, wybrany. I należy na zakończenie zazwyczaj słowa świętego, e, że Pawła VI, papy, jaki w jednym ze swoich dokumentów Napisał własny proces os takich słowa. Chce mi pokazać, to mu może był coś naprawy, ale to był dla skazka, żyć po kim, jak się już zbudę zrozumiałem. W prawo tak. Sfit, jaki jak nie zważają, czy naczynali oznak zapereczenia bocha, ale jeszcze je paradoksom. Szukają joho. My szlachami my i bolisno widczuwaje jego potrzebę. wymaje propowidnik w Ewangelia, jakiby chowyryli pro Bocha. Widomo im i bliskogo. Niby oney baczyli i niewidomym. oneę i wymagaje wid nas prosto życia, czesnoty molytwy, lubowi do wsich, osobliwo do małych i bidnych pokory i smyrenia, samozabudcia i zreczenia. Bez tych oznak światości nasze mówlenie nawratczy pronykne w serca współczesnych ludzi. W ono widacja krytycji stanie porożnym i marnym.